Ja już wysłałem wiadomość i poprosiłem, żeby jeszcze chwilę poczekali, że lecimy do nich.
Tylko teraz wszystko jest zależne od tego <laughs> drugiego, jak przyleci, no za ile on będzie, no bo szef...
Nie no, samochodem nie ma szans. Jakbyśmy nawet stąd wystartowali jakąś taksówką czy coś, nie zdążymy. A my tutaj stoimy, mamy jeszcze pół godziny i nie ma jeszcze tego drugiego helikoptera. Katastrofa.
Helikopter drugi już leci, ale nie ma potrzeby z niego korzystać, ponieważ odzyskaliśmy łączność.
Czyli możemy lecieć, bo...
Możemy lecieć już.
I już się nic nie zepsuje?
Nie.
Dobra, Kura, lecimy.
Tylko szybko, bo pogoda się zaczyna pieprzyć.
Ta wiadomość jest najlepsza z możliwych. Pasażerowie w ciągu chwili z powrotem wchodzą na pokład niewielkiej jednostki. Można kontynuować misję.
Te lądowanie niby awaryjne to nie był problem, ale w burzy nie chciałbym lecieć.
O burzy nie będziemy lecieć, bo nie wolno. Omija się, burzy się zawsze omija.
Jestem za tym, żeby omijać z daleka te burze, jak najbardziej.
Kura, wypatruj burzę na horyzoncie.
Jak zobaczycie jakiś piorun w ziemię, to mówcie.
A w samym deszczu, bez burzy, bez piorunów.
Helikopter się nie rozpuści, poleci w deszczu bez problemu.
No, tak jakoś ciemno się zrobiło, nie?
Do celu nam zostało ile?
15 minut. Wygląda, że albo na styk się wyrobimy, albo na styk się nie wyrobimy.
A pierwsza wersja jest lepsza.
Bardziej do zaakceptowania.
Tak.
Mam spytać, czy tam leje? Czy nie ma burzy?
Tak.
Pytanie, czy u was leje i czy jest burza? I burzy nie widać.
Zdążymy na styk.
Na styk.
Tak, przed burzą samą. Że leje już, to nie dolecimy.
Leje. Już leje. No.
No, są plany. To widzę, że burza idzie.
Ciemno.
Ciemny horyzont.
No.